Dzień dobry Państwu, witam w środę 3 czerwca. Z przykrością chciałbym Państwa poinformować, że spośród osób, które przebywały do tej pory w szpitalu, 3 osoby zmarły. W dniu dzisiejszym dostaliśmy oficjalną informację z naszego oławskiego sanepidu. Z tego miejsca chciałbym rodzinom tych osób złożyć wyrazy głębokiego i szczerego współczucia. Oprócz tej smutnej informacji chciałbym Państwu przekazać, że liczba osób, u których stwierdzono przypadki zakażenia, się nie zmieniła. W dalszym ciągu w statystykach widnieje 33 osoby. Wyleczonych jest 20 osób, w kwarantannie pozostaje prawie 90 osób, tutaj też zmian nie ma. Liczba osób, które przebywają w szpitalu, zmniejszyła się do 5.